Elo, witamy was w kolejnym odcinku Terraria na Wesoło. I patrzcie, meteoryt! No właśnie, zniszczyliśmy trzy Shadowballe i trzy, boss nam się pokazał. Ale zapomnieliśmy właśnie, że on się pokazuje po tym, co nie, Czarek?
A, patrz.
No, po zniszczeniu tych trzech Shadowballi. W tym, wiesz, w tym, tym.
A, tylko że nie chciałem, bo ten...
I po prostu, bo myśleliśmy, że będzie większa szansa na spadnięcie.
Ła! Ratuję cię!
I no, spadł nam ten meteor, szukaliśmy go dość długo.
Tylko że okazało się, że nie sejfowałem. Ja o tym już wiedziałem, tylko że ten... Nic mu nie mówiłem. Jestem dobry.
Ty, patrz. I to będzie może na...
Ty leci na ciebie, lecą! Ty idź kopać!
To... To może być taki... Ale z drugiej strony też leci trochę ci tutaj. Y, I... Ej, zaraz dednę!
Nie, nie pomagam. Ja sobie, po, ja sobie, ja sobie poradzę. Ja sobie poradzę. Uciekaj!
Aha.
Nic.
A Czarek, ja się boję, bo patrz, że one na mnie lecą. O nie, poparzył mnie.
Mam nadzieję, że masz grzyba. Ja zatłukę tego, on co leci koło meteorytu.
Mam, ale mi się życie cały czas regeneruje, a więc nie mogę go użyć.
Dobra, tam, ja już się nimi zajmę. Ty już idź kopać.
A ja, ja w nich będę strzelał.
Ja, ja mam lepszą broń na nich. Od razu. Pak. Widzisz? O, na dwa hity mogę. O. O. O, widzisz? Teraz, no, teraz nawet tylko mnie zobaczyli i dedli.
Ty na serio by się przydał ten dynamit. A i jeden taki mały poradnik, nie łaźcie po, wiecie.
Ciul. Meteorydzie. Za, zademonstruję to im. Au, au, au! O, lecą na ciebie!
Kurde, nie zauważyłem!
Ona ich leci, ona ich leci.
Ja ich nie zauważyłem!
Ja zauważyłem, tylko że ja byłem tam, wiesz, kuliłem się.
A patrzcie, jaki mam mieczyk fajny, z demonita Orego robicie. By, demonita bar.
Ratuj się, demonity bar. Demonit od to się z tego wykupuje. Rastafari. Ło! Wiesz co? Ustawię sobie lepiej na Skype, na Skype przeszkadzać.
A i albo y, do wykopania y, musicie mieć przynajmniej złoty pikaks do wykopania meteorytu. No Czarek, ja tego nie wykopię, wiesz jak ciężko? Lecą od razu.
Oj, to ja ci pom pomogę! W T. Ja po, ja poszedłem zmienić status na Skype'ie.
O!
Nie widziałem.
H P mi dodało, już mam full.
Kartę miałeś. Nie masz, ja mam mniej życia od ciebie. Walczę. Bam, bam. Dobra, tam kop to. Nie pomagaj mi.
Czekaj, bo trochę mi...
Mną się nie przejmuj, ja sobie poradzę.
Nie, bo chodzi o to, że mi trochę lagowało.
A, spoko. Jakbyś widział meteorytów, to mi mów.
Tutaj! I leci na mnie. Czekaj.
Dobra, czekaj.
O!
Załatwione. Ja mam taki... Ja sobie jak grałem tutaj, no to miałem takiego, taki plan, że tu stoję. Na mnie cały czas lecieli, ja na środku i mogłem ich walić z każdej strony.
Okej, tutaj sobie już z nimi poradzę.
Dystansówka.
No i widzicie, co dostaliśmy. On dostał taką broń z Shadowballa, ja dostałem shotguna, tylko już zmarnowałem naboje.
O, ile masz meteorytu?
Na razie mam osiem.
Ja dziewięć, więcej od siebie. Uciekaj, uciekaj, ja się tym zajmę kolesiem.
Ty wiesz co, czarę?
Dobra.
E, e.
W!
Ja jak przecież mogę... Jak kopię, to ja ich kilofem mogę nawalać cały czas.
No wiem, ale mogą cię poparzyć, to wiesz. Lepiej nie. To kiedyś robiłem takim, co kopałem, kopałem i mnie zabiło. Nie wiem, czy to był ząbek, czy co, czy slime, czy coś. Nie pamiętam tego. Leci.
No i co? <laughs>
Yy, większość leci tutaj. Trzech, fajnie. Czterech, ja. Yeah. Jak ja to lubię. Jak ja ich lubię nawet.
A, i gdzieś tam dalej znaleźliśmy dungeona. Może wam go nawet w tym odcinku pokażemy, ale takiego innego.
Ale nie chcę nam się tak iść. No wiem, tylko że...
A tak to nie było na kolejnej pustyni?
Yy, by, by trzeba było tak o iść.
To chyba było na kolejnej pustyni.
Przez ten meteor. To by trzeba by się ten... Nie, nie pa... Mm, chyba po dżungli czy gdzieś. Po czymś tam.
Nie, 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 nie.
Za tobą! Nie wiem, nie pamiętam. Mi się zdaje, że to było gdzieś yy, blisko tej. Mi się zdaje, że to ta.
O!
Nie wiem, Zro zrobić dzień? Czy z nocą?
Nie, rób dzień. Sorry was za to, że my tak robimy sobie dnie, ale to y, po prostu nie chce nam się w nocy.
Nie, po prostu, że to jest takie dręczące, no bo po prostu nie wiedziemy, co nas atakuje, w ogóle gdzie to jest.
A właściwie on nie widzi, bo on ma komputer ustawiony od razu na światło.
My to by... Nie, teraz nie ma na szczęście, ale u mnie to ciężko zobaczyć.
W, w, o ja?
Co? Ile ich jest?
Trochę. Ale padł.
Pomogę ci.
Okej, fajnie. Nie, dobra, już dobrze, bo mi serduszko wleciało.
O. Spoko, osiemdziesiąt dwa, to jest sto czterdzieści. Ej, a wiesz jak ja dadłem przedtem?
Nie.
No bo ja tylko, mnie tak atakowało ich dużo, że nie patrzyłem się na życie i tylko y, nie patrzyłem się i głupi, tylko ten, i waliłem w nich.
I... I w... Na następnym odcinku postaramy się poszukać y, Underground Hello i tam zrobimy sobie fabrykę Soulów Night.
Możliwe, że zrobimy.
Patrzcie, zawaliście, już mam nawet y, żelazne spodenki.
Lecą.
Wiem, lecą, ale to na ciebie widać.
No to fajnie. Lubię się z nimi bawić. Patrz, patrz, patrz jaki trik wymyśliłem. O tak, o jak leci jeden na ciebie, jeszcze trzech wziąłem na siebie.
Wiem, widzę.
Deadly.
Okej, ja też zrobiłem.
Już mogę pomóc.
Au!
To nie ja.
Wiem, że to nie ty. Na razie nam dobrze idzie.
Ja nie mogę.
Wcześniej nie nam się nie udało.
No.
Najlepiej to od dołu trochę po... zbierać.
Bo wtedy będzie można mieć takie przejście.
trzydzieści dziewięć.
O, fajnie. Ja nadal mam dziewięć. O, lecą, ciekawe na kogo, czekaj. To oni dwóch na mnie, to, to już ich wezmę na siebie.
Fajnie. I trzy!
Czterech!
Nie gadaj.
No tam ciul, patrz, ja, ja ich szybko powyłatwiam w czterech, o. Mogli mnie nawet w dziesięciu zaatakować i tak bym ich zgniotła.
Ej, ej,
Żyję. Nawet mi nie zabrali.
ej, ale ten mieczyk też jest dobry, co nie?
Ej, nawet mi życie nie zabrali, patrz. Żywy jestem normalnie. Teraz idzie trzech. I w jakim rządku ładnym.
Jeden...
Zobacz sobie na ich rząd, zobacz sobie na ich rząd, patrz. Jakby robak jakiś, patrz. Jak rząd.
Jeden na mnie był.
Nie gadaj, ja trzech zabiłem już.
Tak, ale go zabiłem. Szybko nam nawet to idzie teraz. Nagrywanie przynosi szczęście. Ile się nagrywa? siedem minut.
Nie gadaj tak długo? Ja się dopiero zacząłem rozkręcać. Kurde, no. Już. Ła, na życie się nie patrzyłem i zaczynają lecieć.
O tako, najlepiej jest tako, ja o i
O, lecą na ciebie, lecą na ciebie.
uda mi się. Poradzę.
Nasze rady, spoko. O! Teraz ja jakiegoś wezmę na siebie. Dobra, chodź.
Mam pięćdziesiąt cztery silvera, stać by na mnie było na dynamit.
Chodź. Yy, ja już mam sześćdziesiąt dwa silvera. No bo dobrze, że... Ej, tylko całego nie zniszczymy, okej? Albo przenosimy kilka tych dziewięć. Zrobimy podobne coś takiego, co nie? I będą się tam lecą.
To musi być trochę więcej tego niż dziewięć. A to trzeba Underground Hello do tej... Uważaj!
O, fajnie! I, i jak dużo leci na mnie. Juuu, lubię nawet, patrz. O, o, o.
Fajnie! Ty mnie o tak obronisz, a ja sobie kopię. Widziałeś, jakie to na tamtej?
Już mam dziesięć. Już mam dziesięć meteorytu. Możesz tak defnąć, ja bym ci nie radził tak. O, kolejna trójka leci.
Na mnie kolejna dwójka.
Idę na ciebie. Już załatwiłam. Spoko.
Wiecie, że ten mieczek można na hita na tych wziąć? I to chyba będzie taki poświęcony meteorytowi. I yy, właśnie, żeby chodzić po meteorycie, musicie mieć... Yy, jeśli chcecie chodzić tylko nogami, to musicie mieć obsydianowe buty, ale jeśli na przykład...
Obsydianowe buty.
Najprawdopodobniej, to tak podejrzewam, nie znam się. A jeśli chyba chcecie w ogóle głową i T P, to musicie mieć obsydianowe całą zbroję. Bo ja bym sobie chodził.
Jak to głową? Jak to głową?
No że... O.
A, spoko. Ale na pies... A na pięć też się przyda, no tak. Spoko. No jesteśmy znowu eleganccy, a zapomniałem zdjąć kapelusz na przywitanie, oj. Jestem nie, jestem niedobry.
Dobra, mam dziewięćdziesiąt dwa.
Ja nadal dziesięć. Ty jesteś moim szczęśliwym meteorytem. No tak. Już mam siedemdziesiąt trzy silvera.
Ty to już mam ponad silver.
Już siedemdziesiąt trzy silvera mam.
Ja nie biję się z nimi, a więc mi pewnie nawet jeden silver nie podskoczył.
Już mam siedemdziesiąt.
Ej, ale fajnie, że pokonaliśmy już pierwszego bossa, co nie?
No. Już na mnie leci więcej. Dwóch. Dead. Dobra, to już mam siedemdziesiąt siedem.
Ja prędzej dednę niż ty.
No wiem. Bo ja, bo ja dobrze nawalam się. Kurna! Ja ci chyba zaraz idę na pomoc, bo ty żyjesz ledwo. Ale spoko, dasz radę, jesteś chłop, nie baba.
No.
Możesz szybko napisać non.
No, przecież słabo w Terrarii nie gram, co nie?
Mm. No. Już mam siedemdziesiąt dziewięć silvera. Zaraz będzie dwa dynamity. Oj. Zabił cię?
Ej, ale mi nie chciał mieczyk walić. Cięcie i widzimy się tutaj, gdzie byliśmy. Przepraszamy za usterki. Okej, witamy was po cięciu. No.
Bądź niebieski.
I... I co się zmieniło? Mamy miecze świetlne. Z meteorytu oczywiście się robi. Nagrywamy to już na kolejnego dnia lub na dwa dni potem. I teraz sobie co zrobimy?
Powalczymy z boskiem.
Ale takim mini bossem, King Slime'em.
Słaby frajer.
Słaby nie jest. Ej, tylko wiesz co?
Sła...
Źle, że do mnie idziesz.
Tamara.
Bo tutaj nie ma zbyt dobrego terenu do walki z nim.
No to chodź na arenę. Już czekam na arenę.
Ale na arenie też będzie źle, bo on się nie zrespi na arenie.
To wiesz, gdzie chodź?
Na zamek. To spadnie i się zabije.
No wiem, <laughs> dlatego chcę tak.
No, okej. A i mam spodnie z meteorytu, nie wiem, czy to już było. I tam ten...
Było jak gobliny atakowali.
Ale goblin... Nie, nie stawię tego, powiem wam tylko. Atakowali nas gobliny. Okej, respię go. I... To jest do przywołania slime... Yy, króla King Slime'a. Robicie koronę z trzydzieści golda, jednego rubinu i dziewięćdziesiąt dziewięć żelu potrzebujecie. Idziecie do Demon Altara i tam craftujecie. No. Nagrywam. Okej, przywołałem.
Chodź tutaj. Będzie tutaj będzie.
Nie, gdzieś tam.
Gdzie jest King Slime? To chodź.
Powinien być.
A chyba wiem, dlaczego jego nazwano King Slime'em.
Bo jest duży.
Bo slime się lamusi, bo slime się lamusi, jest leniwy. To jest slime, a King to jest...
Buu!
Tu! Gdzie on się?
Nie, coś tam mi się wydawało. Gdzie on? Chyba może z drugiej strony.
No bardzo nie gadaj.
Kurde, zaraz będzie fail mały, że ten... O, jest! Ej, patrz, tam ktoś w środku jest!
No to ninja. Nie gadaj, że obrywasz. Ja się, ja mam pomysł, jak to zrobić do dziury. No ninja tam jest.
A ja będę walił z shotguna. Oho!
Nie gadaj.
Dedna!
Nie gadaj. Ja jeszcze, ja żyję, ja żyję, ja żyję. Ja... Ja wiem, co spożywać. Poszły!
Mnie zaraz jeszcze slime zabije, ta?
Nie gadaj. Chyba King Slime. On na mnie sra!
Nie, blue slime.
On na mnie sra slime'ami. W mordę, ile tego jest na mnie. Wiesz co?
Ja to... Ja ci pomagam stąd shotgunem.
Ja mam mało H P. Bardzo. A jeszcze się uleczam. Ale on jeszcze na mnie kurna sra tymi slime'ami jego. Gówna nimi. Te gówno jego. Ła. Jaki slime. Gówniarz slime.
A, i mamy nowego N P C-a.
Zasrany gówno.
Mieliśmy jeszcze jednego.
Ła, zasraniec! Kurna! On ma srakę! On ma srakę! Ratuj się od srakacza. Dedłem!
Proszę, niech mi się uda.
Ja już się odradzam, odradzę się szybciej, koleś. Jest, odrodziłem się już. Idę ci pomóc! Ha!
Ty, ale miałem...
Załatw, załatwię go.
Ja chcę go załatwić.
Nie, ja go załatwiam!
Tak!
Co ty się kurna wziąłeś?
Razem chyba go strzeliliśmy.
Ha, wziąłem kapelusz. Ej, gdzie mój kapelusz? Ja go wziąłem pierwszy. Kapelusz mi zniknął w mordę.
No ja go też nie mam.
O kurna.
Czekaj.
Ja go gdzieś powinienem mieć. Pewnie gdzieś go masz, bo ja miałem cały ekwipunek. Spokojna muzyka.
A nie, masz, dobra, masz go! <laughs>
O tak.
Mam go. A zobacz sobie ile daje defensa! <laughs>
No co za... Jestem ninja samuraj! Ła! Ej, Hubert, jestem ni, ni, ninja z kosmosu.
Dobra, a więc to było takie po cięciu małe i ja to skleję i prześlę.
Ła!
No i dobra, to chyba na tyle na razie i no to koniec tego odcinka. Nie wiem, ile kopanie meteorytu trwało, ale go tam trochę wykopaliśmy, niecałego, ale mamy tego N P C, on sprzedaje kulki T P, pistolety, a tutaj mamy jeszcze driadę.
Brzydko wyglądasz.
Szyję.
<laughs> Wyglądasz jak...
Fajnie, jestem, ni jestem master czułek. Cicho tam. Ninja, który lubi śpiewać. Jestem master. Jestem master czułek jak goły.
Ja...
Won, sam nim jesteś, kurna, cały dzień w kopalni siedzi, węgla kopie.
Weź.
Kurna nawala, y, y, kobla kopie, kurna jeszcze złoto. O złoto, diaksy.
Czarek! Wiesz co, Czarek? Chyba przestanę z tobą serię nagrywać.
Dobrze. A dlaczego?
Bo przez to, że tak gadasz, to nie mam widzów.
Fajnie, to nara.
<laughs> Dobra.
Dobra, to nara. Koniec serii. Nara.
<laughs> Nie dobra, to koniec tego odcinka i nara.